Siemaneczko, z tej strony Maciej, witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj postawimy sobie Proxmoxa na takim mini P C. Jest to Intel N U C Core i trzy. Kupiłem go sobie, żeby na nim teraz, e, sobie trochę polabować i żeby stworzyć swojego homelaba od zera. Tak więc podstawą będzie właśnie Proxmox i za chwilę sobie na nim go właśnie postawimy. Tak więc zaczynajmy. Tak więc na początku przejdźmy sobie do przeglądarki, wpiszmy sobie Proxmox, dajmy download, pobieramy sobie I S O. Tak więc teraz najnowsza wersja, e, jest dziewięć zero, tak więc dajemy download. To I S O musimy sobie wgrać na pendrive'a, żeby zainstalować to na naszym urządzeniu. Tak więc ja sobie użyję Balena Ether, ale z tego co kojarzę, dużo osób korzysta z Rufusa. Ja z reguły korzystam z tego narzędzia, tak więc je sobie pobieram. Z tego co widzę, jest to w wersji portable, więc nie musimy tutaj nic instalować, więc przechodzimy do Flash from File. Wybieramy nasze I S O Proxmoxa, które pobraliśmy, następnie target i wybieramy sobie tutaj na przykład nasz pendrive i dajemy flash. Ok, mamy zrobione, tak więc mogę odłączyć pendrive'a. Nie mam grabera, tak więc muszę to po prostu przechwycić, yy, telefonem. Tak więc włączam sobie Nuka, do którego podłączyłem już pendrive'a. Tak więc na początku przechodzimy sobie do U E F I czy też BIOSu i w moim przypadku przechodzę sobie do, e, Security, następnie Security Features, następnie Intel Virtualization Technology musi być włączone oraz V T D również musi być włączone. Z tego co kojarzę, nic więcej tutaj nie musimy zmieniać. Dajemy Save and Exit, F dziesięć, OK. Teraz wybieramy sobie boot menu i wybieramy, z czego chcemy bootować nasz system. Tak więc ja wybieram sobie pendrive i mamy instalację naszego Proxmoxa, tak więc wybierzmy sobie graficzną. Na początku akceptujemy, następnie wybieramy sobie dysk. Ja mam tylko jeden dysk S S D podłączony, jeden tera, tak więc wybieram go, dajemy sobie next. Następnie country, wpisuję sobie Polskę, time zone oczywiście Warsaw, keyboard layout daję na Polish i dajemy next. I teraz ustawiamy sobie hasło dla roota. Następnie wpisujemy nasz mail, przechodzimy dalej i teraz wybieramy sobie interfejs sieciowy, przypisujemy sobie adresację oraz F Q D N A. Ja po prostu nazwę go proxmox kropka homelab i przechodzimy dalej. Gdy to już wszystko mamy, po prostu dajemy install i czekamy, aż nam się wszystko zainstaluje. I po jakimś czasie zakończyła się instalacja samego Proxmoxa i możemy teraz zalogować się do shella albo przejść do G U I przez H T T P S na porcie osiem tysięcy sześć. Tak więc wejdźmy sobie po G U I. Ok, tak więc z przeglądarki łączymy się na adres naszego Proxmoxa, port osiem tysięcy sześć, H T T P S.
Przechodzimy na tą witrynę, logujemy się za pomocą konta root i hasło, które wcześniej nadaliśmy. Jak możecie zauważyć, dostaliśmy monit o tym, że nie mamy ważnej subskrypcji. Jeśli jesteście takim użytkownikiem jak ja, który chce po prostu używać Proxmoxa bez subskrypcji, to musimy na początku przejść do repositories i musicie sobie wyłączyć repozytoria, które są enterprise'owe, tak więc musicie na pewno wyłączyć to i z tego, co kojarzę, to jeszcze to musimy wyłączyć. Następnie dajecie add, OK, no subscription i dodajecie. Gdy już to zrobimy, możemy przejść sobie do shella, może to trochę powiększę i dajmy apt update. Jak możecie zauważyć, się wykonuje. Jeśli byśmy tego nie zmienili, abyśmy nie podpięli subskrypcji, to ten proces by nam nie przeszedł. Tak więc zaktualizowaliśmy sobie listę pakietów, a teraz użyjmy sobie apt dist upgrade. Oczywiście potwierdzamy i następnie możemy sobie na przykład jeszcze usunąć monit, który dostajemy, gdy się zalogujemy i wylogujemy. Pokażę Wam jeszcze raz, jak to wygląda. Dajmy sobie logout. Zalogujmy się ponownie i wyskakuje nam tutaj, że nie mamy aktywnej subskrypcji i jest to dosyć denerwujące, jeśli dosyć często się gdzieś logujecie. Tak więc możemy to sobie usunąć. I ogółem ja wcześniej używałem takich helper scriptów, które tutaj mamy, konkretniej postinstall, ale z tego, co tutaj testowałem, to nie możemy tego użyć na tej wersji systemu. Gdy sobie wrzucę tą komendę i potwierdzę, to dostaję tutaj informację, że mamy po prostu za nową wersję, bo jest to przeznaczone dla wersji osiem zero. Tak więc musimy to sobie usunąć ręcznie. Tak więc przechodzimy sobie do user, share, JavaScript, Proxmox Widget Toolkit. Teraz musimy skopiować sobie proxmox libs kropka J S do proxmox lib J S kropka backup na przykład. I teraz wyedytujmy ten plik. Korzystam nano, więc klikam sobie kontrol F i wpiszmy tutaj no valid sub i znalazło nam element, którego szukamy. I tutaj zamiast ext message show wpisujemy sobie void. Zapisujemy. Dajmy teraz systemctl restart P V E proxy service. Teraz spróbujmy się wylogować. Zalogujmy się ponownie. Jak możecie zauważyć, monit już nam nie wyskoczył. Tak więc zupdate'owaliśmy już naszego Proxmoxa. Mamy ustawione, żeby monit nam się nie wyświetlał, czyli możemy przejść do kolejnego etapu. Tutaj chciałbym jeszcze włączyć P C I Passthrough na samym początku, jeśli mamy zainstalowanego świeżo Proxmoxa, i Ta technologia pozwala nam przekazać fizyczne urządzenie P C I E, czyli na przykład kartę graficzną, e, kartę sieciową, czy też dysk RAID bezpośrednio do wirtualnej maszyny, omijając warstwę emulacji i dzięki temu mamy po prostu lepszą wydajność i pełną funkcjonalność urządzenia, które, e, podłączamy. Tak więc przechodzimy sobie znowu do shella, trochę to znowu powiększę. Dajmy sobie nano etc default group. I mamy tutaj linię group cmd line linux default quiet. To to sobie zakomentowujemy. Ja to sobie skopiuję. Jeśli macie procesor Intela tak jak ja, to wrzucacie sobie taką komendę. Czyli po prostu dodajecie sobie dwa takie argumenty, które pozwalają nam właśnie na wykorzystanie tej technologii. Tylko pamiętajcie, że musicie to również włączyć w BIOSie czy tam U E F I, tak samo jak ja to zrobiłem wcześniej. Gdy to mamy, zapisujemy sobie. Następnie również edytujemy plik etc modules i musimy tutaj wrzucić cztery linijki. Tak więc to są one. Zapisujemy sobie. Jeśli będziecie mieć procesor na przykład A M D K, to w tym argumencie po prostu zmieniacie sobie na A M D. Gdy to mamy, to rebootnijmy sobie naszą maszynkę. Tak więc w kolejnym kroku postawmy sobie po prostu V M-kę. Ja będę stawiał Ubuntu Server, tak więc pobieram sobie obraz I S O, następnie przechodzę sobie do local, następnie mamy zakładkę I S O, daję upload, wybieram plik, czyli plik I S O mojego Ubuntu, daję upload, obraz przesłany, tak więc możemy kliknąć sobie u góry Create V M, wybieramy sobie na którym nodzie, u mnie to jest ten Proxmox, następnie dajemy I D i nazwę, u mnie to będzie homelab Docker, ponieważ będę tam miał głównie Dockera, na którego będę dodawał mikroserwisy. Następnie wybieram sobie O S, wybieram moje Ubuntu, następnie Next. Karta graficzna zostawiam tutaj defaultową, maszyna, tu zostawiam również default. Q trzydzieści pięć używamy z reguły dla starych systemów, BIOS również zostawiam ten, który jest, e, SCSI controller również zostawiam, Q E M U agent sobie zaznaczmy, najwyżej później zainstalujemy na naszym hoście. Teraz przejdźmy do dysku i tutaj defaultowo mamy S C S I. Możemy również sobie zmienić na przykład na SATA, ale ja zostawiam ten defaultowy. Następnie wybieramy storage, czyli dysk, na którym chcemy właśnie zainstalować naszą V M-kę. Ja aktualnie mam tylko jeden, tak więc go wybieram. No i wybieramy size naszej V M-ki. Tak więc ja dam około dwieście giga. Możemy przejść do C P U i tutaj sobie wybieram host. Wtedy nasza V M-ka widzi dokładnie te same funkcje C P U, e, co właśnie host, na którym mamy Proxmoxa. Tak więc zostawmy tak jak jest. Następnie pamięć i póki co dam tutaj cztery giga, ponieważ póki co na Proxmoxie mam osiem. W przyszłym odcinku będziemy sobie upgrade'ować tego mojego Intel NUCa i zamienię kości RAMu, żeby było trzydzieści dwa giga, wtedy sobie tutaj zwiększę. Przejdźmy dalej, wybieramy sobie nasz interfejs sieciowy i u mnie to będzie po prostu zbridge'owane. Nie używam firewalla Proxmoxowego, więc mogę tą opcję odznaczyć. V LANu również tutaj nie mam. M A C adres może być auto. No i tyle. Mamy tutaj zestawienie wszystkich naszych wyborów i dajmy finish. Pojawiła nam się nasza V M-ka, tak więc możemy ją sobie wystartować i przejść do konsoli. Później ukończę jej instalację. Chodziło mi tylko, żeby pokazać w miarę szybko, jak prosto można tutaj dodać V M-kę. Oczywiście później utworzę odcinek, gdzie przejdę raczej po wszystkich opcjach i potłumaczę, co tu powinniśmy wybrać w jakiej sytuacji. Ale tutaj to jest taki pierwszy odcinek mój z Proxmoxa, tak więc pokazuję tylko instalację samego Proxmoxa i pierwsze czynności, jakie tutaj można poczynić. I teraz podłączam sobie dodatkowy dysk do mojego mini P C, po to, żeby właśnie na niego zrzucać backupy moich maszynek i za chwilę Wam również pokażę, jak możecie zrobić taki harmonogram backupów. Tak więc dysk już powinien być podłączony. Przechodzimy sobie do naszego Proxmoxa. Następnie disks. Jak możecie zauważyć, widać tutaj ten dysk, który podłączyłem. Jest to Samsung T pięć. Tak więc możemy sobie dać wipe'a. Tak. Następnie bierzemy inicjalizację z G P T. To się w chwilę wykona. Teraz przechodzimy do directory. Dajemy sobie create. Wybieramy nasz dysk. Następnie file system. Ja wybieram ten defaultowy, najprostszy, czyli ext cztery. X F S jest bardziej zaawansowany, mamy między innymi tam rajdy i to na pewno bym chciał pokazać w jednym z kolejnych odcinków, ponieważ będę tworzył dysk oparty o RAID pierwszy z mirroringiem, tak więc wtedy sobie o tym więcej pogadamy. Następnie dajemy nazwę. Ja nazwę po prostu backup. Dajemy create. Teraz przejdźmy do data center, następnie storage i musicie się upewnić, że widzicie właśnie tutaj, e, ten dysk, który dodaliśmy. Dodatkowo dajmy edit i sprawdźcie, czy tutaj macie zaznaczone to, co chcecie na nim trzymać, czyli na przykład backupy, czy też obrazy I S O. Następnie możemy przejść do backup retention i ustawiamy, trzymamy tutaj na przykład ostatnie trzy backupy. Dajemy OK. Teraz musimy stworzyć harmonogram zadań backupu. Tak więc przechodzimy sobie do backup, dajemy add, wybieramy sobie naszego noda, storage, wybieram tutaj backup, schedule i możemy to wpisać w takim formacie, jak mamy na przykład w cronie, czyli na przykład codziennie o godzinie drugiej będzie nam się robić, e, backup. Backup będzie na podstawie wybranych V M-ek, tak więc póki co zaznaczam jedyną, jaką mam. Kompresja, wybieram tutaj Z S T D. Skoro jest szybka i dobra, e, to zaufajmy temu opisowi. Następnie mode i tutaj zazwyczaj wybieram snapshot i to jest po prostu bez wyłączania naszej maszynki, tak jak jest teraz, tak robimy ten backup, albo możemy ją na przykład wyłączyć.
i wtedy dopiero robić ten backup. Ja sobie zostawię ten snapshot. Następnie notyfikacje, możemy mieć powiadomienie na przykład na maila, gdy dany backup się stworzy albo gdy będzie jakiś z nim problem. Retencja. Tutaj również ustawię, że tylko trzy ostatnie backupy mają być zapisywane, reszta ma być usuwana. Następnie w Advanced mamy trochę jeszcze więcej opcji, ale to sobie omówimy w innym odcinku. I to by było na tyle z właśnie planowania backupów, tak więc dajmy sobie create i z tego, co widzę, to już chyba tutaj nie działa zapis jak w kronie, więc dajemy sobie godzinę po prostu drugą i dajmy create. Teraz codziennie o godzinie drugiej będzie nam się robił backup tej maszynki i będziemy trzymać trzy ostatnie backupy na dysku zewnętrznym. Zainstalowałem sobie już system na homelab Docker. Dockerek również zainstalowany i chciałbym sobie stworzyć migawkę czy też snapshota, czyli po prostu taki backup maszyny w tym stanie, w jakim się znajduje. Tak więc zróbmy sobie taki snapshot, nazwijmy sobie czysty i możemy również zapisać stan ramu, również to zróbmy i zróbmy taki snapshot. Snapshot się wykonał i gdy klikniemy sobie teraz rollback, to wrócimy dokładnie do tego samego stanu maszyny, w jakim był, gdy robiliśmy sobie tego snapshota. Czyli na przykład jeśli wiemy, że instalujemy nowe oprogramowanie, które może coś nam popsuć, albo jeśli robimy jakiś upgrade i chcemy zrobić rollback, to możemy właśnie robić to przy użyciu tych snapshotów. Tak więc zdaje mi się, że to jest wszystko, co chciałem Wam przekazać w pierwszym odcinku z Proxmoxa. Dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Siema!